Gaming Panda i wróciłam do polskiego YouTube'a. E, więc tak, um, jesteśmy na Brookhaven R P i tak jest um, update świąteczny. Jej! I co tu pisze? Merry Christmas and Happy Holidays. O, super. Um, co to jest Sport Plane? O, o wow, o wow. Oh. Wow! Okej, tego też się nie spodziewam. To, to jest też chyba nowy, nowa praca. Nie mogę, nie mogę tym sterować jakoś. Okej, dobra, co to jest? Autopilot. I mogę zmienić na, na coś, nie wiem. E, nie wiem. E, jakby było nic słychać cicho, no to trudno. O! Co ja właśnie? Wow! Niezła poza. Okej, mm, Okej, toaleta, dobra. Jakby co, co sobie... Wow. Okej, chyba się zawiesiłam delikatnie. Zmienię postać na moją normalną, jaką mam. Sorry, że bardzo długo w ogóle nie nagrywałam, ale no, pff, zapomniałam w ogóle, że mam coś. Okej, to też jest nowa praca. Mhm, dobra, ja już stąd wyjdę. Okay. E, więc to było ciekawe. To było ciekawe. Może tu zrobili, że basen to lód? Nie. Basen to dalej basen. Okej, ale widać, że wszędzie są jakieś świąteczne dekoracje. Na przykład gdzieś jest pre... O, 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 o. Na przykład y, tu był prezent. Tu jest na dachu, nie wiem, czy widzicie, ale no, Santa Sleigh. Okej, wow, ja bym chciała, ja bym chciała to. Sobie pojadę. I na deskorolce jest Holidays. Okej. Okay. No to może na... I wszędzie jest Brookhaven na przykład są dekoracje. Okej, to jest ładne. E, no ale teraz zobaczmy. Czy na policji się zmieniło tu? I mamy napis Kalik dziewiętnaście. I z tyłu, dobra, nieważne. A ja bym chciała po prostu normalną deskorolkę, bo nie jest najładniejsza, ale według mnie najlepsza. Ha. Czy coś tu może mogło się jeszcze zmienić? Nie wiem, może w banku coś jest? Dzień dobry, nieważne. Widzę waszą kartę.
Hello, my friends. I teraz, gdzie jest ta bomba? Gdzie jest ta bomba? Bomba, bomba, bomba. O, mamy... O, jest prezent. Okej, to jest nowe. Nie, ale w ogóle mam bombę. To jest najważniejsze. Przepraszam za mój głos. <clears throat> Ale nie wydaje się być... Wydaje mi się, że mam trochę chrypę. Ale nie wiem. Okej. Postaram się mówić głośniej. Yy, więc nie wiem, gdzie właśnie postawiłam tą bombę, lecz wlazłam do banku, czego nic tu nie ma. Lepiej może stąd się zwijam. Na pewno wiem, że jest to nowe, że chyba drzewo się podpaliło albo nie. Ale dobra. Muszę stąd iść. Uff, nie, znowu to creepy miejsce. Boję się tego creepy miejsca, jest takie creepy. <clears throat> A, o, sorry za powiadomienia, ale tak, nagrywam mój ekran. A na moim ekranie to może zasubskrybuję ponad no bardzo dużo osób. I subskrybuję tych, którzy nie subskrybują, więc yy, i możliwe, że lajkuję ich komentarze. Okej, czy coś tu jest nowego? Horse unlocked. A, oni chyba zmienili coś, bo, bo jest po prostu to się inaczej nazywa teraz. Zrobili update. Jak wygląda prezent? Tak, okej, pójdę do jasności. Jest tu ciemno. Okej, nie potrzebuję tej bomby. I gdzie jest ta karta, bo jej nie chcę. Dobra, zrobię tak. I karta! Jej. Okej, um... Coś tam jest w przedszkolu. Może to ominę, bo zaraz mnie pewno opowiedzą. Hej, adoptuj mnie, jestem bezdomna. Um, nie dzięki, nagrywam filmik. Okej. Okej, tu jest nawet w miarę jasno. Więc możemy... Jakby wygląda to jakbyś takie... Daję ci... O, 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 okej, zaraz wejdę do basenu, okej. Um, okej. I to chyba wszystko. Dobra, jeszcze patrzę, czy może coś... Okej, to jest nowe sign. Zaraz to zobaczymy. To jest może nowe lub... Czekajcie, to jest nowe? Nie wiem, możecie mi powiedzieć, jeśli gracie w Brookhaven, bo ja tego nie wiem. A, no i to tyle. To dobra, sign i mogę, okej, sign. Uuu, dobra. I...
O, sorry, za chwilę w to napiszę. Bójcie Gaming Panda, yo! Zobaczmy sobie, jakie są z tym, no, pozy. Spójrzcie Gaming Panda i jest taka poza, taka. I to tyle. Okej. Um, jest jakaś kolejna rzecz, nie wiem. Może w domach, więc ja może sobie poszukam domu. Pozdrawiam osoby, które są na moim filmiku, ale w ogóle o tym nie wiedzą. One, okej, jest tu wolne. Okej, nie wiem, kto to jest, ale najwyżej nie pisze do mnie. Zresztą i tak nie umiem ich języka. Może coś nowego? Ej, to jest nowe? Aha, nowy dom. Wow. O, to jest mój dom. Oh my god. Okej, chodźmy go zwiedzić. O, czy ja na pewno zaczęłam nagrywać? Tak, zaczęłam. Mm-mm. Dobra, zamykam go. Okej, więc my to samo, te pozy kickback i re rest, tak? Rest. Um, uuu. Wow, lodówka. Dolny się nie otwiera, bo klika, można mieć ręce. Ale tak w ogóle um, mamy wielką choinkę, wow. Przez którą mogę przechodzić, więc jestem, jestem choinką, nikt mnie nie widzi. Okej, tu jest garaż na auto. Lub nie wiem, kto to może konia zostawić i nie chcę go pokazywać. Nie wiem. Okej. Mm-hmm. Tu jest jedno łóżko. I tu jest łazienka. Wow. Jak ten dom zostanie tak na zawsze, to ja będę szczęśliwa. Mm. Tu jest taki storage, no. Co to jest znowu? Safe. Oh my god. Wszędzie są gdzieś ukryte safe'y. Nie wiem, um, ale dobra, nie chcę tych pieniędzy, bo mogę sobie wziąć za darmo. No dobra. Mm. Uuu, dwa łóżka. Okej. Um, dobra, muszę otworzyć drzwi. Wyjść na balkon. Dobra, teraz zamknę drzwi. Great. Po prostu wyjdę sobie tu. Oh. Wee. Możemy zmienić kolory, no takie sobie kolorki. Ja bardzo lubię po prostu biały, bo wygląda ładnie. Ale teraz i tak zniknął. Zastanawiam się, czy mogę parasol... Nie, nic nie mogę z nim zrobić. Ok. Czyli na balkon mogę zostawić po prostu otwarte. I oczywiście, no, pralki. I odkurzacz. E, teraz myślałam, żeby przetestować ten dom z dodatkiem dzidziusiów. Yes. Okej. Tak.
Okej, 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 okej. O, mamy ogródek jeszcze niezwiedzony, ale raczej tam się pewno nic nie zmieniło, więc a zaraz pójdziemy na ogródek. Więc nie wiem, czemu łóżko leży właśnie w prezentach. Zaczynam się trochę obawiać, czy to jest normalne. Okej, chodź, chodźmy na górę. La la la, bla bla bla, gdzie tu jestem? Okej, tu jest oczywiście łóżko. No tu nic pewno się nie zmieni, bo ja już wiem, gdzie zawsze rzeczy się pojawiają, bo ja oczywiście już tyle razy gram w tą grę, ale jej nie nagrałam, bo oczywiście zapomniałam takie... Czy ja mam w ogóle YouTube'a jeszcze? Chyba. Albo takie... Hmm, muszę nagrać na mój drugi kanał. Mój drugi kanał to jest Peachy Pie, a, tylko jest po angielsku, więc no. Okay, mamy grill. Okej, um, jak w każdym standardowym domu. Mamy normalne rzeczy. Tu mamy kosiarkę i konewkę gdzieś tam widziałam. No i taki po prostu ogródeczek duży. No duży, fajny, fajny, powiem szczerze. Dobra, teraz chcę stąd wyjść, więc... Okej, um, nie wiem, czy to wszystkie update'y. Na pewno coś tu jeszcze musi być. Lecz nie wiem. Um, może są ciuchy. Mhm. All I want for Christmas is you. Nieważne. I jeszcze śpiewam bardzo dziwnie, ale tak, mm, zawsze tak mam. Okej, więc widzę, że są nowe ciuchy dla premiuma, bo, ale ja nie mam premium, więc... Uuu, nie są, są, są. Okej, Christmas. Okej. Okay. Uh, mm, e, Okej. A nie mu, nie masz jakichś spodni normalnych? <laughs> e, wiem, lubię ten styl, ale czyżby to nie jest trochę za krótkie? No. E, bardzo dziękuję za zmi- Oh my god. Oh my god. Nie, jakie to jest słodkie. Oh my goodness. To będzie moja piżama. Po prostu będzie moja piżama. Oh my. Ja uwielbiam to. Albo to. O! To i to. Nie. Już zostawiam to. To jest teraz mój styl po prostu świąteczny. O, tu są czapki świąteczne. Jej, czapeczki świąteczne. Jej. Oh my god, znowu.
Okej. Ja już takie mówię, czy ja zacznę teraz znowu śpiewać All I Want for Christmas, ale takie na nie, nie, nie chcę mi się. Okej, więc są różne stroje. Okej. Dobra, spróbujmy jakiś nowy. Okej. Okay. Nie wygląda dla mnie na moją stylówę. Czy, lubię takie, ale wygląda to jeszcze dziwniej. To też jest trochę duże. To jest idea, ale... Jakieś spodnie. <laughs> No to nie wiem. Zależy, co tam będzie. Yy, no dobra, może na początku bluzka. <laughs> E, polecam. Bluzka na początku. Okej, to jest ładne, to jest ładne, to jest ładne, to jest ładne, to jest ładne. To jest ładne. Okej, okay, um, może coś znajdę jeszcze tu. Please, Lisa, znajdź, please, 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 please. To wygląda dziwnie. Hmm. No, mi, co mi pozostaje do zrobienia, to po prostu wrócenie do swojej normalności. No, ekstra. Hmm. No, co ja mogę powiedzieć? Po prostu chodźmy na jakieś piękne tło. I to tyle. No. Ej, może... Ej, czy... Dobra, nie wiem, czy gracie w ogóle w to, ale czy młotek i... E, zapomniałem, jak to się nazywa. E, czy to było tutaj jeszcze w grze? Bo mi się wydaje, że nie. No, no i chyba już jeszcze była już wcześniej, ale jak mówię, no chyba to jest nowe, ale tak było. O, o! Chciałam się tylko pięknie pożegnać. <laughs> Dobra, no wejdę obojętnie gdzie. O, lodziarnia ekstra. Więc dziękuję za oglądanie tego superanckiego, może jakiegoś tam filmiku. Um, lajkujcie, subujcie i e, pa pa.